Wbrew temu, że W H O zalicza niepłodność do chorób cywilizacyjnych, wbrew temu, że większość krajów europejskich refunduje zabiegi metodą in vitro, w Polsce wciąż zderzamy się z murem, z finansowymi ograniczeniami. Codziennie odkładamy grosz do grosza. Zrezygnowaliśmy z przyjemności, z wyjazdów na wakacje, z planów, z pasji. Po to, by było nas stać na realizację jednego marzenia. Marzenia o dziecku. Kredyty, pożyczki u rodziny, u przyjaciół. Wszystko po to, by dostać szansę, która w innych krajach jest już standardem.
Takich ludzi jak pani Asia, walczących latami ze swoją niepłodnością, walczących latami o dziecko, są miliony. Dlatego wprowadziliśmy program in vitro, z którego urodziło się ponad dwadzieścia dwa tysiące dzieci. dwadzieścia dwa tysiące szczęśliwych rodzin. Mogę Wam obiecać, program wróci.